piętnastego sierpnia amfiteatr letni w Gromniku stał się miejscem corocznych obchodów Święta Plonów Gminy Gromnik. Rozpoczęcie tej uroczystości stanowiła msza święta odprawiona w miejscowym kościele parafialnym, po której uczestnicy udali się do malowniczego amfiteatru, gdzie centralnym punktem był moment przekazania wójtowi gminy Gromnik symbolicznego chleba wypieczonego z tegorocznych zbiorów.
Chleb ten jest symbolem ciężkiej pracy rolnika i przede wszystkim też symbolem dostatku. Ja bym to rozwinął jeszcze w naszym przypadku symbolem naszego, naszej gminy, czyli naszego dostatku gminnego, naszej ekonomii. Co roku mówię, że dzielimy wspólnie z radnymi tak, sołtysami, aby w każdej miejscowości coś się działo, aby było równo i aby te miejscowości sprawiedliwie, równomiernie się rozwijały. To jest nasz główny cel i tak staramy się robić. Mam nadzieję, że tak będzie w tym roku. Zawsze bardzo poważnie podchodzimy do tego święta, przede wszystkim dobrze zorganizowani. I Gminny Ośrodek Kultury i Urząd Gminy staramy się, żeby to święto było honorowo obchodzone.
Dożynki to niezwykle ważne święto dla rolników. Świętujemy, rolnicy świętują to, że mogli zebrać zbiory w tym roku, że chleba będzie pod dostatkiem na polskich stołach i zwyczajowo, to tradycyjnie już jest przekazywanie tego, tego bochna chleba z, pierwszego, z pierwszych zbiorów wszystkim. To jest święto, które wyrasta głęboko z naszej historii. piętnastego sierpnia, dzień Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, święto Cudu nad Wisłą.
Dziękuję za zaproszenie, że mogę tutaj dzisiaj w Gromniku uczestniczyć w takiej pięknej staropolskiej uroczystości, jakimi są dożynki Święto Plonów. Przy tej okazji oczywiście wyrażamy ogromny szacunek, wdzięczność dla pracy rolnika.
Jest to dzień, w którym chcemy również podkreślić znaczenie i wagę rolnictwa. Zdajemy sobie sprawę, jak ważna jest samodzielność, niezależność zbożowa, rolna. Wojna z zachodnią granicą pokazała, że warto, aby każde państwo posiadało w każdym obszarze samodzielny system. W tym przypadku zabezpieczenia żywnościowego mieszkańców, ale również i zabezpieczenia w innych obszarach.
Musimy wiedzieć jedną rzecz, że te sto trzy lata temu, gdy bolszewicy stanęli u wrót Warszawy, naród polski, ówcześni politycy, przecież było róż, wiele ugrupowań politycznych, nawzajem się zwalczających, ścierających, kłócących, a w tym momencie, gdy zaświtał wróg u bram, byli w stanie wszelkie swary i kłótnie polityczne odłożyć na dalszy plan, a zjednoczyć się pod jednym wspólnym hasłem Polska.
Na gromnickiej scenie wystąpiła kapela ludowa Siemiechowianie, a obok niej pojawiła się grupa śpiewaczy.
Warto również podkreślić występ zespołu tanecznego Mali Siemiechowianie, którzy uświetnili program swoim artystycznym występem.
To, co robi tutaj grupa młodzieży z Siemiechowa, kapela, grupa śpiewacza, to jest na pewno mistrzostwo świata i powinniśmy właśnie podejść do tego, że żeby tak zaśpiewać, tak zatańczyć, to trzeba kilkadziesiąt albo nawet setki godzin przećwiczyć i trzeba mieć bardzo dobrego jeszcze instruktora, który przekaże ważne sprawy, ważne uwagi techniczne, żeby tak ładnie tańczyć.
Dzisiaj zatańczyły dzieci, no zresztą piękne, świetne dzieci z Siemiechowa. Zatańczyły składankę tańców rzeszowsko-przeworskich, te mniejsze składankę tańców lubelskich. No i na koniec jeszcze był siarczysty krakowiak, bardziej zachodni niż wschodni. Chcieliśmy ubarwić święto troszkę innymi regionami, nie tylko regionem Krakowiaków Wschodnich.
Podczas dożynek nie zabrakło stoisk z lokalnymi produktami przygotowanymi przez koła gospodyń wiejskich. Stanowiły one wspaniałą okazję do zaprezentowania bogactwa kulinarnego i rzemieślniczego regionu oraz do wspierania lokalnych producentów i twórców. Dla wszystkich dzieci przygotowane zostały także liczne gry i zabawy z animatorami. Gwiazdą wieczoru był występ zespołu muzycznego Al Dente. Na zakończenie dnia przygotowana została zabawa taneczna z zespołem Syntoteka z Kasiny Wielkiej, która tanecznie prowadziła biesiadników aż do późnych godzin nocnych.
Którędy chodzali Orawcy do prawa. Orawa się syni, bierze sobie luptu. A ją bez Orawę, a ją bez Orawę do luptu wasupcu. A ją bez Orawę, a ją bez Orawę do luptu wasupcu.